Cześć, z tej strony Paulina z Krainy Rozwoju. Dzisiaj przybywam do Was z takim nietypowym fajfoklokiem, bo nagrywam go w warunkach wyjazdowych, ale stwierdziłam, że dawno nie było fajfokloka, więc po prostu muszę coś nagrać. Wzięłam ze sobą na wyjazd książkę Zbigniewa T. Nowaka pod tytułem Antybiotyki z apteki Pana Boga. Wzięłam ze sobą tą książkę dlatego, że pojechałam na wyjazd z katarem i stwierdziłam, że to będzie idealna lektura na przeziębieniowy czas. I dlaczego chciałabym polecić Wam tą książkę? Ta książka jest takim kompendium wiedzy o roślinach, które rosną w Polsce, o roślinach, które mają korzystny wpływ na zdrowie człowieka. Znajdziemy tutaj informacje o na przykład czosnku, cebuli, chrzanie, dziewannie, goździkowcu, czyli tak zwanych goździkach, tak? O jeżówce, różnych tutaj, tak? Lebiodce pospolitej, lipie drobnolistej, macierzance, malinie, miodzie, o nagietku, tak, olejku z drzewa herbacianego, propolisie, o róży, o sośnie, o szałwi, o tymianku. I po prostu to jest takie kompendium, bo każda roślina, czy tutaj opisana, ewentualnie jeszcze miód i propolis, więc każda roślina, każde zioło tutaj opisane jest taki sposób, że najpierw jest pokazana historia, opisane jest, jak to wyglądało w kulturze naszej, tak? Tutaj jest opisana mniej więcej, otworzyło mi się akurat na czarnym bzie, czyli najpierw pokazuje się, ile gatunków występuje na świecie, ile gatunków występuje w Polsce. Jest taka charakterystyka najpierw rośliny, jak ona wygląda mniej więcej w świecie przyrodniczym. Później troszeczkę jakichś takich informacji kulturowych, tak jak to było przez naszych przodków ta roślina używana. No i później po prostu surowce, czyli na przykład kwiaty czy owoce. Następnie jakie choroby zwalcza i później są przepisy na różne, czy to nalewki, herbaty, soki, różnego rodzaju takie rzeczy, które są dla naszego zdrowia korzystne.
A także ich zastosowanie, jak to należy brać, żeby być zdrowym. Z racji, że oboje z mężem bardzo przykładamy wagę do tego, żeby leczyć się naturalnie, żeby jak najmocniej unikać wszelkich leków, które są niekorzystne, znaczy może korzystne, ale generalnie wychodzimy z założenia takiego, że idziemy ku naturze, że staramy się wybierać leki, które są tak zwane z Bożej apteki, tak, czyli po prostu naturalne, czy to jakieś ziołowe, czy po prostu tak, czy na przykład czosnek, cebula u nas na przeziębienie najczęściej, ale w ogóle też spożywamy na co dzień. No i tutaj też dużo różnych ziołowych herbatek, staramy się właśnie wzmacniać organizm naturalnie, bo myślimy, że po prostu dużo chemii już jest w tym świecie i nie chcemy jej dodatkowo sobie wprowadzać do organizmu, jeśli nie ma takiej konieczności. W tym momencie udało mi się zwalczyć przeziębienie naturalnymi środkami. Stosowałam herbatki ziołowe, o których opowiadam w innym odcinku. Stosowałam płukanki na gardło z takich, to jest taki produkt z apteki, ale to jest miks olejków, tam jest olejek mentolowy, goździkowy, różne olejki, w tej chwili nie pamiętam nazw, ale one są takie mocno odkażające, antyseptyczne i to zarówno odkażało gardło, jak i działało też dobrze na zatoki, odtykało nos, pomagało w oddychaniu, także naprawdę też takie ziołowe leczenie było bardzo fajne w moim przypadku. Także ja tą książkę polecam, bo bardzo wiele ciekawych informacji dowiedziałam się z niej, bardzo wiele rzeczy o roślinach, które nas otaczają, a o których nie miałam pojęcia. Także myślę, że warto po prostu taką książkę przeczytać. Nawet jeśli nie od razu, to warto taką książkę nawet mieć w swoich zbiorach, żeby móc sobie na temat różnych roślin przeczytać, żeby w sytuacji, kiedy będą nam potrzebne, żebyśmy mogli je użyć. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszego Fajfokloka. Jeśli podobał Ci się filmik, daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw komentarz pod filmem. A i pamiętaj o tym, żeby kliknąć ten dzwoneczek, żeby mieć informacje o nowym filmiku, który pojawi się na kanale. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia w kolejnym filmiku. Cześć!